Elon stosujący doping na odchudzanie to w zasadzie dobry temat na kanał fitnessowy. Z drugiej jednak strony mam świadomość, że Ozempic zdobył sławę przede wszystkim poza środowiskiem z siłowni, a zainteresowanie nim jest tym większe, im bliżej do wakacji. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o tym leku nieco dokładniej. Wytłumaczę, jak wyglądają mechanizmy jego działania oraz obalę pewne szerzące się mity. Opowiem o konsekwencjach nieautoryzowanego używania. Zastanowimy się, dlaczego jest promowany nawet przez osoby z pierwszych stron gazet, jak Elon Musk czy klan Kardashianek. A na koniec przyjrzymy się naturalnym i tańszym substancjom, które nie są tak skuteczne, ale także mogą wspomagać proces odchudzania. Witam wszystkich na kanale Profil Holistyczny, gdzie rozmawiam na tematy dotyczące zdrowia. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem, a społeczność YouTube'a poznała mnie już dzięki kanałowi o tematyce fitness. Wizerunek Elona jest specyficzny. W swoim PR-ze zawsze pozował na genialnego nerda, specjalista od technologii, który nie musi dobrze wyglądać. Prawdopodobnie skorzystał z pomocy specjalistów od wyglądu, natomiast to Zuckerberg i Bezos mogą kojarzyć się ze sportem czy atletycznym ciałem. Niemniej internet uwielbia wytykać słabości, a po Elonie cisnął nawet jego ojciec. Po ujawnieniu zdjęć z greckich wakacji Elona z 2022 roku, Musk senior napisał nawet wprost, by ten zainteresował się tabletkami na chudnięcie. A Elon ewidentnie zaczął czuć na sobie pewną presję. To też obrazuje potęgę internetu, bo mogłoby się wydawać, że mężczyzna, który ma wszystko i często też celowo żartuje ze swojego wyglądu, nigdy nie ugiąłby się pod ciężarem opinii nic nieznaczących osób. Tymczasem w niedługim odstępie czasu z konferencji na konferencję Musk zaczął maleć w oczach. Według niektórych źródeł zrzucił nawet 13 kg. Całkiem wprost jego przemianę skomentowała pewna atrakcyjna agent nieruchomości z Florydy, nazywając go świetnie wyglądającym, wysportowanym i zdrowym. Spytała nawet, czy to efekt ćwiczeń na siłowni i zdrowego odżywiania. A Musk bez żadnej krępacji odpowiedział jej, że stosuje głodówki i bierze Wegovy. Wegovy to nazwa handlowa leku, którego substancją czynną jest semaglutyd. W Polsce kojarzymy przede wszystkim Ozempic. A jak widzicie na załączonym screenshocie, Musk solidnie zareklamował tą substancję, nazywając ją skuteczną o minimalnym profilu skutków ubocznych. Jak jest naprawdę? Przede wszystkim powinniśmy zachować bardzo duży dystans do przedstawiania go i reklamowania jako uniwersalnego sposobu na odchudzanie dla zdrowych osób.
Na to jest tylko jedna metoda, notabene sprawdzona, dość prosta i zdrowa. I polega ona na dostarczaniu ciału mniejszej ilości kalorii z pożywienia niż tego potrzebuje. Działanie semaglutydu w wielkim skrócie polega na tym, że osobom odchudzającym się łatwiej jest taki stan utrzymać. Semaglutyd jest lekiem stworzonym dla osób chorujących na cukrzycę typu 2 oraz z przypadkami różnych zaburzeń metabolicznych. Stosowanie go bez recepty doprowadziło nawet do masowej wyprzedaży leku z aptek, w konsekwencji czego osoby faktycznie go potrzebujące zderzały się z niemałymi problemami. Semaglutyd jest agonistą receptora GLP-1. Co to oznacza? Nasza trzustka wydziela dwa hormony, których funkcją jest regulowanie poziomu glukozy. Są to insulina oraz glukagon. Glukagon wydziela się, kiedy dochodzi do spadku poziomu glukozy, np. podczas głodówki czy przy intensywnym wysiłku fizycznym. Jego prekursorem jest proglukagon. Z proglukagonu pochodzi również rzeczone GLP-1, a mówiąc inaczej, peptyd glukagonopodobny 1. Ten powstaje w jelicie cienkim za sprawą komórek enteroendokrynnych zaraz po spożyciu posiłku. Słowo agonista natomiast znaczy tyle, że semaglutyd będzie działał tak jak GLP-1, przynajmniej w 94%. Od stanu jelit zależy bardzo dużo, od naszego samopoczucia po oczywiście regulację apetytu. Są one połączone z mózgiem, układem nerwowym. GLP-1, oddziaływując na neurony jelitowe, wywołuje odczuwanie sytości. Wygląda to tak, że w pewnym odcinku jelit, konkretniej w dystalnym odcinku jelita krętego i okrężnicy, neurony jelitowe wywołują specyficzną pracę mięśni gładkich. I ta informacja o konkretnym sposobie pracy mięśniówki zostaje następnie przekazana neuronami czuciowymi do podwzgórza mózgu, tworząc tym szlakiem uczucie sytości. Ponadto jest inhibitorem dipeptydylopeptydazy czwartej. Semaglutyd wspomaga też wydzielanie, w cudzysłowie, zbijającej cukier insuliny oraz zmniejsza wydzielanie rzeczonego wcześniej glukagonu w sposób zależny od glukozy. Czyli w przypadku podwyższonego poziomu glukozy, inaczej hiperglikemii, za sprawą GLP-1 następuje pobudzenie uwalniania insuliny przy jednoczesnym spadku glukagonu. I to prowadzi do obniżenia poziomu cukru przy pewnym spowolnieniu ruchów jelit. Zatem leki takie jak liraglutyd czy też omawiany dzisiaj semaglutyd działają tak, że wpływając na pracę jelit oraz regulując pewne procesy metaboliczne, wywołują stan, w którym nie mamy ochoty jeść więcej. Skuteczność analogów GLP-1 jest potwierdzona nie tylko niezliczonymi dowodami anegdotycznymi, ale też licznymi badaniami. Czyli tutaj Elon Musk miał rację. A jak jest ze skutkami ubocznymi? Tutaj znowu zacznę od tego, że jest to lek. I nawet jeśli nie wydaje się być groźny, to jest substancją kontrolowaną. I choć zyskuje sławę modnego i celebryckiego triku na odchudzanie, to ciężko określić to mianem postępowania moralnego.
Tym bardziej, że jeżeli jesteś osobą zdrową, to zrzucenie tłuszczu jest wbrew pozorom proste i wcale nie mniej skuteczne. Nie przesłyszałeś się. I tak się składa, że poświęciłem temu zagadnieniu dosłownie kilka lat swojej twórczości w internecie oraz pomogłem to osiągnąć dziesiątkom osób ze mną współpracujących. Ozempic nie wykonuje pracy sam, to znaczy, że nie spala tkanki tłuszczowej. Ozempic zmniejsza apetyt, przez co pomaga w osiągnięciu deficytu kalorycznego. Dla osób walczących z otyłością taka pomoc faktycznie może być nieoceniona, ponieważ tkanka tłuszczowa sama w sobie podnosi apetyt. Gdy do zrzucenia masz powiedzmy 45 kg, to nie da się tego porównać do sytuacji, kiedy chcesz zrzucić 5, 10 czy nawet 15. Apetyt można hamować na wiele sposobów i nikt nie zna ich lepiej niż osoby zaangażowane w sport i fitness. Przede wszystkim należy doedukować się na temat produktów niskokalorycznych, monitorować swoją podaż kalorii i gotować tak, aby wycisnąć możliwie największą objętość jedzenia przy najniższej kaloryczności. Oczywiście zachęcam do ruchu i ćwiczeń, natomiast jeżeli chodzi o samą wagę, to w teorii wcale ich nie potrzebujesz. Chudniemy przede wszystkim w kuchni. Niestety wszyscy mamy tendencję do poszukiwania rozwiązań na skróty. Sięgamy po leki, notabene bardzo drogie, tylko po to, by zastąpiły dosłownie minimum zaangażowania. Sami tworzymy mity o cudownych środkach, których tak naprawdę zdecydowana większość ludzi nie musi korzystać. I to jest pierwszy mit, który chciałbym dzisiaj obalić. Czyli, że Ozempic jest skuteczniejszy od świadomego jedzenia. Prawda jest taka, że jeśli faktycznie nie jesteś poważnie chory, to tak nie jest. Gdy zaczynamy przeszukiwać internet pod kątem informacji, ile Ozempic pozwoli nam schudnąć, jesteśmy bombardowani tysiącem informacji. Mamy media społecznościowe, gdzie panie chwalą się wynikami nawet po kilkanaście kilo w ciągu miesiąca. Są też artykuły bardziej informacyjne z wynikami realnymi. Czasem podaje się w nich wyniki procentowe, na przykład 7% masy ciała w x tygodni, czy też po 2 lub 4 kilo na miesiąc. Kilkanaście kilo mniej w miesiąc to dla osoby zdrowej wynik kompletnie nierealny.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Takie fejki uważam za kombinację utraty masy wody, masy mięśniowej, tłuszczu powiększone o iloraz kłamstwa. Realnie można schudnąć o tyle, o ile nie zjemy. Kilogram tkanki tłuszczowej ma około 7700 kilokalorii. W jej skład wchodzą oczywiście adipocyty, czyli tłuszcz, ale też trochę wody i białka. Tabliczka czekolady ma ich natomiast około 500. Zatem dajmy na to za 15 kg utraconej tkanki tłuszczowej w miesiącu musiałoby pójść odpuszczenie sobie mniej więcej 210 tabliczek czekolady.
Muszę przyznać, że chyba nie znam nikogo, kto jadłby ich dziennie po 7. W większości przypadków ludzie celują w około 2 do 4 kg zrzuconej wagi na miesiąc. W praktyce przekłada się to mniej więcej na deficyt 500 kilokalorii dziennie, czyli dosłownie o tabliczkę czekolady mniej. A z doświadczenia mogę powiedzieć tyle, że jeśli odpowiednio przygotowujemy posiłki, to w takim dziennym jadłospisie zawsze znajdzie się miejsce na coś słodszego. Ludzie błędnie uważają też, że podczas kuracji semaglutydem mogą jeść wszystko. Wyobrażają sobie okresy obżarstwa, podczas których w magiczny sposób będą tracić na wadze i zyskiwać na wyglądzie. No nie. Stosując na przykład Ozempic, po prostu szybciej najesz się pizzą czy czekoladą. Natomiast jeżeli tak będzie wyglądała Twoja dieta, to bardzo szybko pozbędziesz się też tkanki mięśniowej, która potrzebuje przecież białka. W ujęciu praktycznym będzie wyglądać to tak. Mężczyzna, odpuszczając przy okazji aktywność fizyczną, ryzykuje, że z przysłowiowego pączka zrobi z siebie chucherko z brzuszkiem. Natomiast kobieta ryzykuje tym, że pomimo utraty pewnej ilości kilogramów na wadze, ani nie zredukuje celulitu, ani nie poprawi kondycji wyglądu skóry, a dodatkowo mogą pojawić się jeszcze niechciane worki pod oczami. Bardzo możliwe, że celulit zrobi się jeszcze gorszy, ale to zależy też od poziomu ogólnej sprawności. W obydwu przypadkach można się też spodziewać powstania nowych stanów zapalnych, spadku odporności i ogólnie wszystkiego, z czym kojarzyć się nam mogą niedożywienie i śmieciowe żarcie. Kolejnym mitem jest to, że większa dawka to zawsze lepszy efekt. Zwłaszcza osoby rekreacyjnie stosujące semaglutyd z miejsca wskakują na najwyższą możliwą dawkę. Większa dawka faktycznie działa mocniej, natomiast warto tu zwrócić uwagę, że badania sprawdzające efektywność poszczególnych dawek były przeprowadzane przede wszystkim na osobach otyłych, u których istnieją faktyczne zaburzenia metabolizmu i z myślą o nich przygotowane zostały protokoły dawkowania. I nawet w uzasadnionych przypadkach przyjmowania semaglutydu zawsze zaczyna się od najniższej skutecznej dawki i dopiero ewentualnie się ją podnosi, bo im większa jest dawka, tym rosną szanse na skutki uboczne. I rzeczywiście te najczęściej zgłaszane można by uznać za mało poważne. Wymioty, biegunka, zaparcia czy mdłości to stany mało przyjemne, ale też nie wywołujące powszechnego strachu. Rzadziej spotykane są reakcje alergiczne, zapalenia trzustki, hipoglikemia, zmieniony smak. Odnotowano groźne zapalenia nerek. Często idą parami, tak jak w przypadku polskiej youtuberki Kini Wilczyńskiej. Lekarze zdiagnozowali u niej idiopatyczne zapalenie trzustki, zapalenie żołądka i dwunastnicy. Są też pewne przesłanki, że w szerszej perspektywie może przyczyniać się do powstawania nowotworów tarczycy. Kolejnym potencjalnym minusem Ozempiku może być znaczna utrata tkanki również mięśniowej.
Stąd zresztą bierze się efekt ozempikowej twarzy. U ludzi, którzy szybko tracili na wadze, dochodziło do atrofii mięśni również na twarzy. Przez to, pomimo utraty tkanki tłuszczowej, i tak nie byli w stanie przykładowo zgubić podbródka. W próbach klinicznych wykazano, że na około 14 kg straconej masy z wagi około 35% dotyczyło spadków w beztłuszczowej masie ciała. Oczywiście nie da się schudnąć, nie tracąc przy tym nieco mięśni, jak również beztłuszczowa masa ciała to nie tylko tkanka mięśniowa, ale też choćby woda. Jest to jednak górna granica normy. Nie znalazłem badań, w których sprawdzano by ten stosunek u osób uprawiających sport. Na pewno w znacznym stopniu można by tu przeciwdziałać katabolizmowi. Niemniej brak strachu przed biegunką czy spadkami w formie wcale nie świadczą o tym, że gra w Ozempic jest warta świeczki. Można nie ryzykować niczym, jeśli te niemałe przecież pieniądze przeznaczymy na przykład na catering dietetyczny albo po prostu na dobrej jakości jedzenia. Kolejną kwestią jest potencjalny efekt jojo. Często powtarzam, że dieta skuteczna to taka, którą jesteśmy w stanie utrzymać. Nie musi być idealna. Chodzi tu raczej o pewną świadomość w kwestii tego, jak gotujemy i ile kalorii mają poszczególne produkty. Reszta jest kwestią kreatywności i doświadczenia. Bezmyślne sięganie po Ozempic pomoże schudnąć tylko podczas okresu jego stosowania. Natomiast te bardzo proste nawyki poprawiają nasz wygląd i zdrowie przez cały rok. Wspomniałem też o naturalnych substancjach mogących wspomóc odchudzanie. Jednak bez owijania w bawełnę nie ma na rynku żadnych suplementów ani też magicznych kombinacji warzywno-ziołowych, które byłyby w tym tak samo skuteczne jak wyekstraktowany w laboratorium lek. Gdyby było inaczej, to Ozempic nie miałby prawa istnieć jako produkt. Można natomiast zainteresować się kawą. Kawa, ale też inne pobudzające napoje potrafi hamować apetyt, co wykorzystują osoby na dietach typu intermittent fasting. A w kontekście rzeczy mniej oczywistych mamy niestety na rynku sporo zamieszania. Można doczytać o zielonej herbacie, fenkule czy kozieradce, natomiast chyba każdy z nas miał do czynienia z choć częścią z nich, przez co mamy świadomość, jak bardzo nie na miejscu jest porównywanie takich ziół z pełnoprawnym lekiem na receptę. Mniej osób słyszało natomiast o Caralluma fimbriata. Na temat tej rośliny znalazłem chyba najwięcej bardzo konkretnych i górnolotnych wręcz haseł. Badania wskazują, że faktycznie może działać. Nie wykazano co prawda jej wpływu na poziom greliny, czyli hormon głodu, zanotowano natomiast wzrost w poziomie leptyny, hormonu sytości. Są tu zatem pewne naciągane podobieństwa. Obiecująco wygląda tu też berberyna. W badaniu przeprowadzonym na szczurach wykazano, że zwierzęta, którym podawano berberynę, przyjmowały o 47% pokarmu mniej. Producenci suplementów czasem nawet nazywają berberynę mianem naturalnego Ozempiku.
Natomiast pamiętajcie, że w kwestii skuteczności w kontrolowaniu apetytu dysponujemy dzisiaj przede wszystkim danymi anegdotycznymi od jej użytkowników, a badanie przeprowadzone na zwierzętach może być co najwyżej wskazówką. Na pewno jednak nie jest agonistą GLP-1. Pamiętajmy, że suplementy również mogą powodować skutki uboczne. Nie są alternatywą dla leków, a już na pewno ich stosowanie nie zastąpi nam edukacji i odpowiednich zmian w temacie odżywiania. To był Profil Holistyczny, a teraz do następnego.